Nareszcie miała premierę Karate Kid Legends, nowy film z uniwersum Karate Kid. Ta historia przywróciła legendy takie jak Ralph Macchio i Jackie Chan do niesamowitej przygody. Ale co oznacza zakończenie? I jak scena po napisach końcowych łączy się z serialem Cobra Kai? Wszystko to zobaczymy tutaj. Dzisiaj w Charlietales przeanalizujemy Karate Kid Legends i przyjrzymy się wszystkim tym odniesieniom i powiązaniom, które musisz znać. Gotowi? Zaczynamy. Karate Kid Legends opowiada historię Li Fonga, młodego Chińczyka, który uczył się kung fu u mistrza Hana, granego przez Jackie Chana. Ich życie było dobre, aż pewnego dnia brat Li zostaje zamordowany. To sprawia, że rodzina Li przeprowadza się do Nowego Jorku, by rozpocząć nowe życie. Ale wszystko się komplikuje, gdy na scenie pojawia się nowy rywal. To Connor Day, młody wojownik, który dręczy Lee. Zasadniczo to ten sam schemat fabularny, który widzieliśmy w wielu filmach Karate Kid, a nawet w serialu Cobra Kai. Młody chłopak przybywa do nowego miasta i zakochuje się w dziewczynie, ale pojawia się agresywny facet, który jest zazdrosny i uprzykrza życie głównemu bohaterowi. Dlatego musi on poszukać pomocy u senseja, który go wyszkoli, by razem pokonali mistrza w turnieju sztuk walki. Jednak jest tu ważna różnica. Tym razem jeden sensei nie wystarczy. Pan Han zostaje zmuszony, by wezwać pierwszego Karate Kid, Daniela LaRusso, który uczy Li Fonga stylu Miyagi-Do. Dzięki tej kombinacji stylów Li Fong pokonuje Connora i odnajduje równowagę, której brakowało w jego życiu. Porozmawiajmy o scenie po napisach końcowych. Widzimy w niej, jak Daniel otrzymuje pizzę wysłaną przez Lee. Ale najważniejsze jest to, że pojawia się legendarny Johnny Lawrence, sensei z Cobra Kai. Johnny żartuje, że powinni otworzyć pizzerię o nazwie Pan Miyagi. Scena jest dość prosta i zabawna, ale niesie też kilka ważnych implikacji. Po pierwsze, ta scena potwierdza nam, że Karate Kid Legends dzieli uniwersum z serialem Cobra Kai. Mogę to stwierdzić, ponieważ Daniel i Johnny pokazani są jako wielcy przyjaciele, a to nigdy nie zostało przedstawione w oryginalnym filmie Karate Kid. Przyjaźń między Johnem i Danielem rozwinęła się dopiero w Cobra Kai. W rzeczywistości, już przed premierą produkcja ogłosiła, że Karate Kid Legends osadzony jest 3 lata po wydarzeniach z Cobra Kai, ale ta scena po napisach wszystko potwierdza. Ciekawy jest też komentarz o pizzy, ponieważ Johnny mówi, że ten pomysł mógłby działać jako nowy biznes dla nich obu. Mówi to tak, jakby już prowadzili razem jakiś interes. To doskonale współgra z zakończeniem Cobra Kai. Przypomnijmy sobie, że serial zakończył się tym, że obaj zostali sensejami i dzielili się uczniami. Zasadniczo zaczęli razem pracować, dlatego dla Johnny'ego tak naturalne jest zasugerowanie wspólnego otwarcia pizzerii. Poza tym, jeśli film dzieje się 3 lata po zakończeniu Cobra Kai, oznacza to, że spędzili już dużo czasu pracując razem. Przejdźmy do kolejnego ważnego pytania. Czy powstanie Karate Kid Legends 2? Na chwilę obecną nie ma oficjalnego potwierdzenia. Aktor Ben Wang wspominał w wywiadach, że to nie będzie koniec historii Li Fonga. Najprawdopodobniej wie coś, czego my jeszcze nie wiemy.
Ale wszystko będzie zależeć od tego, jak pierwszy film poradzi sobie w box office. Jeśli mnie pytacie, spokojnie mogliby nakręcić kontynuację z Lee, ale tym razem uczestniczącym w światowym turnieju sztuk walki. Coś podobnego do Sekai Taikai z serialu Cobra Kai. To byłby logiczny kierunek, gdyby chciano kontynuować jego historię. Światowy turniej byłby idealną opcją, by przywrócić więcej postaci z Miyagi-verse. Na przykład Johnny'ego Lawrence'a ze swoimi uczniami z Cobra Kai, a nawet postaci takie jak Dre Parker czy Cheng. Wszyscy zgadzamy się, że Karate Kid Legends brakowało więcej powiązań z wcześniejszymi filmami. Widać, że produkcja chciała stworzyć dość niezależną historię, by przyciągnąć nową widownię. Ale w kontynuacji mogliby zaryzykować bardziej. Inną interesującą opcją byłoby zrobienie filmu skoncentrowanego na Cobra Kai. Jakiś czas temu aktor Ralph Macchio wspomniał, że jeśli Karate Kid Legends dobrze poradzi sobie w kinach, mogą rozważyć stworzenie filmu skupionego na Cobra Kai. Ta możliwość wydaje się znacznie bardziej realna dzięki cameo Johnny'ego Lawrence'a. Widać, że produkcja ma Williama Zabkę całkowicie dostępnego na przyszłość. Jeśli mnie o to zapytacie, ta opcja również byłaby całkowicie uzasadniona. Jednak w takim przypadku najprawdopodobniej wprowadzą nowego nastolatka, który będzie trenowany przez Johnny'ego Lawrence'a. Niestety bardzo wątpię, że zrobią film skoncentrowany na postaciach takich jak Miguel czy Robbie. Widać, że produkcja Karate Kid Legends chciała uniknąć bezpośrednich powiązań z serialem. Zrobili to, aby dotrzeć do szerszej publiczności. Szukają nowej widowni, a najlepszym sposobem, aby to osiągnąć, jest wprowadzenie nowych postaci, których nikt nie zna. Mimo wszystko, fani Cobra Kai jesteśmy mniejszością w porównaniu do szerokiej publiczności, do której celują. Gdyby powstał film Cobra Kai, z pewnością byłaby to przygoda nowego ucznia, podobna do tego, co widzieliśmy z Li Fongiem. Chcę trochę porozmawiać o przesłaniu filmu. Karate Kid Legends opowiada nam o tym, jak radzić sobie z żałobą po śmierci bliskiej osoby. Jest to widoczne w historii Lee, który czuje się winny śmierci swojego brata. Połowa filmu pokazuje nam Lee, który jest rozczarowany, że nie zdołał go ochronić. W wielu momentach Lee jest sparaliżowany traumą tej straty, ale krok po kroku uświadamia sobie, że nie może się poddać i musi walczyć dalej, aby mieć przyszłość. Film to w zasadzie historia nastolatka, próbującego iść naprzód. Dlatego widzimy go, jak zdobywa nowych przyjaciół i próbuje odzyskać pewność siebie. Sztuki walki pełnią funkcję środka do przezwyciężenia jego tragedii. To sposób, aby pokazać nam, jak Li Fong przeżywa żałobę po śmierci brata, ale jednocześnie utrzymuje jego dziedzictwo przy życiu w kung fu. Dlatego Li Fong pokonuje Connora, używając kopnięcia swojego brata, ale ma to głębsze znaczenie. Na końcu filmu Li Fong nie wykonał kopnięcia w tradycyjny sposób, ale wykorzystał je, by zastawić pułapkę na Connora. To technika scenariuszowa, która ma nam powiedzieć, że Lee rzeczywiście utrzymuje dziedzictwo swojego brata przy życiu poprzez jego kopnięcie. Jednak był w stanie je zmodyfikować, aby lepiej działało. To sposób na wyrażenie, że przeszłość nadal żyje, ale może się rozwijać. Brat Lee zawsze będzie żył w nim, ale to nie znaczy, że nasz bohater pozostanie w miejscu. Będzie dalej żył na cześć swojego brata.
Chcę trochę porozmawiać o panu Hanie. Tym razem Jackie Chan ponownie wciela się w senseja, którego poznaliśmy w Karate Kid z roku 2010. W tej historii był to pokonany człowiek, pogrążony w smutku po śmierci swojej rodziny. Ale wszystko się zmieniło, gdy poznał Dre Parkera, młodego chłopca, który przywrócił mu chęć do życia. Ten film również był o żałobie i o tym, jak żyć dalej. Ten sam pomysł powraca w Karate Kid Legends. Nowy film nie zawiera wielu bezpośrednich odniesień do filmu o Dre Parkerze, jednak możemy zobaczyć rezultat tamtej przygody. Pan Han jest teraz szanowanym mistrzem w chińskiej społeczności. Ale najważniejsze jest to, że pokazuje jasną i uprzejmą osobowość. Odnalazł równowagę w swoim życiu dzięki Dre Parkerowi, dlatego teraz może kontynuować nauczanie innych uczniów. Pan Han przeszedł przez to samo co Lee w przeszłości, dlatego teraz stara się mu pomóc. Doskonale wie, co znaczy stracić rodzinę. Chciałbym przeprowadzić podobną analizę na temat Daniela LaRusso, ale niestety film poświęcił mu bardzo mało czasu ekranowego. Nie pokazano nam nic z jego życia, ani tego, co stało się z nim po trylogii Karate Kid. Dlatego musimy pozostać przy tym, co widzieliśmy w Cobra Kai. W tym serialu doceniamy rozwój Daniela i film tego nie zmienia. Jedyne, co możemy powiedzieć, to że Ralph Macchio i William Zabka powrócili na wielki ekran, więc mają wiele możliwości, aby zagrać razem w nowym filmie. Ale wszystko będzie zależeć od sukcesu Karate Kid Legends. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.